Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeżeli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Niepewność to uczucie, którego nikt nie lubi z nas, którego bardzo się boimy, od którego uciekamy. Pewnym symbolem niepewności jest ta maseczka, którą często teraz zakładamy prawie każdego dnia. Niepewność tego, czy jesteśmy zdrowymi, czy chorymi, czy nie zarażamy. I jak sobie z tą niepewnością poradzić? Chyba w odwrotny sposób, zaufaniem wobec Pana Boga, bo to właśnie On jest Mesjaszem. I On nieustannie mówi ci, że jest twoim Mesjaszem, tym, który za ciebie umarł i zmartwychwstał, po to, żebyś ty mógł żyć.